Mi człowiek waląc się w łeb, ty cymbale głupi, co mnie zabijasz?
To było.
No, moje edyty były za piękne po prostu w tej rundzie. Trzy pierwsze, cztery pierwsze mi nie weszły, ale to nic.
No.
Ty go zabiłeś? Ty zabiłeś Maxa?
Co? Max stał w miejscu, bo patrzył na swoje live, na swojego live'a.
No dupa z
O ku...
Zrobisz też live'a X D.
Szajse!
Ej, ale dobra, wytłumacz mi, jak ty mi walisz kurwa tyle z pompy, a ja ci nie mogę zajebać.
Ło, ło!
Czy nazwałeś live?
Ha, nie podbiegł za pierwszym. No i dostał za zero.
Uuu, I'm so good at this game. <laughs> Ale każdy